Oficjalna kampania prezydencka ruszy w lutym. Andrzej Duda jednak już od dawna objeżdża Polskę. Odwiedził wszystkie powiaty w Polsce. W kampanię ma się włączyć teraz prezes PiS. Prezes będzie jeździł po Polsce, spotykał się z wyborcami i przekonywał do naszych racji, mówi rozmówca Super Expressu. Wsparcie prezydenta w jego walce o drugą turę jest dla Jarosława Kaczyńskiego niezwykle ważne. Na tyle, że postanowił przełożyć operację drugiego kolana. Prezes zawita do małych i większych miast. Wiemy, że przed nim kolejna operacja kolana, ale prezes jest uparty i chce się zaangażować bardzo mocno w kampanię. A co prezes mówi, jest święte, zaznacza rozmówca gazety. O dacie wyborów decyduje marszałek Sejmu. Wynika to z zapisów z konstytucji. Wybory prezydenckie mogą się odbyć nie wcześniej niż na sto dni i nie później niż na siedemdziesiąt pięć dni przed upływem kadencji prezydenta. Wybory prezydenckie dwa tysiące dwudziestego roku odbędą się zatem pomiędzy dwudziestym ósmym kwietnia a dwudziestym trzecim maja dwa tysiące dwudziestego roku. Wybory prezydenckie w tym roku odbędą się zatem pomiędzy dwudziestym ósmym kwietnia a dwudziestym ósmym maja dwa tysiące dwudziestego roku. Wybory prezydenckie w dwa tysiące piętnastym roku zorganizowano w maju. W drugiej turze Andrzej Duda pokonał Bronisława Komorowskiego, a urząd prezydenta objął szóstego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku. Mimo że Jarosław Kaczyński ma problemy ze zdrowiem, wiele mówi się o nim teraz w mediach. My również w niedalekiej przeszłości zrobiliśmy materiał o prezesie PiS, a jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, kliknij film właśnie wyświetlony na ekranie. Liczymy na waszą aktywność w komentarzach pod filmem.